Cześć, witam Was serdecznie dzisiaj w głównym mieście Gdańsku. Wchodzimy sobie w kierunku jarmarku. Słuchajcie, jarmark wita. A na tle jarmarku widać też taką wieżę. Może za chwilę do niej dojdziemy, to Wam opowiem. A na ten moment serdecznie dziękuję wszystkim osobom wspierającym mój kanał. To dzięki Wam mogą powstawać te filmy. To dzięki Wam mogę bardziej się angażować. To dzięki Wam tworzę to, co tworzę. Jak widzicie, jarmark jest jeszcze zamknięty, bo jest wczesna pora. Ja pokażę Wam, jak z drugiej strony to dzisiaj wygląda. Którymś razem też przyjdziemy w momencie, kiedy będzie otwarty jarmark. Tak, żebyście zobaczyli, jaki tu jest harmider i ruch. Tu widzicie budowlę katowni. Niegdyś był to bastion połączony z bramą długouliczną. Później to zmieniono właśnie na katownię. W katowni oczywiście więźniów przetrzymywano i tam była taka jedna specyficzna cela, ale jaka to była cela? Cela, w której jeżeli więzień był skazany na śmierć, to na kilka dni przed tą śmiercią właśnie był kierowany do tej celi. I dlaczego to było robione? Dlatego, że była pewność już wtedy, że on zostanie stracony, a jak miał pewność więzień, że zostanie stracony, no to wtedy ewentualnie już mu nie zależało, czy powiedzieć, czy nie całą prawdę. No, a gdańszczanie jako sprytni mieszczanie czasami wykorzystywali to, wsadzali właśnie więźnia do takiej celi po to tylko, żeby powiedział, jaka była prawda. O, patrzcie, słuchajcie, takie wiatraki mi się kojarzą z Niemcami, z Berlinem. <laughs> A tutaj widzicie bramę. Jaką bramę? Oczywiście, że bramę wyżynną. Tutaj przepiękny budynek Narodowego Banku Polskiego. W okresie międzywojennym mieścił się Bank Gdański w tamtym budynku, a my sobie przez to przejście Wyjdziemy naprzód właśnie bramy Wyżynnej. Niestety tutaj jakieś widzę reklamy świąteczne są. O, i tutaj jest właśnie ta piękna brama. Ta piękna brama, na niej trzy herby. Herb oczywiście Gdańska, herb Rzeczpospolitej Polskiej i herb Prus Królewskich. No i właśnie w takiej kolejności spójrzcie teraz na te herby Gdańska, Rzeczpospolitej i Prus. Czyli te elementy, z których składała się Rzeczpospolita wówczas. To oczywiście teraz jest biuro informacyjne, ale obok widzicie taki kloc, który został tutaj postawiony, dawny budynek lotu, ale w tym miejscu niegdyś stał przepiękny hotel Danziger Hof. Niestety nie przetrwał do czasów obecnych. Druga wojna światowa spowodowała, że nie ma go tam. Słuchajcie, a tutaj patrzcie, jaki przecudny widok. A my tak w tym klimacie świątecznym będziemy szli w kierunku ulicy Długiej, Długiego Targu. Chcę, żebyście zobaczyli, jak ten Gdańsk wygląda o wschodzie słońca. Patrzcie, jaki tu jest przepiękny widok. Chyba zrobię fotografię. Oczywiście macie światła, światełka, macie knajpki. Oczywiście wszystko na ten moment jest pozamykane, ale zapewne za chwilę będzie otwarte. A tu widzicie oczywiście ten przepiękny napis Jarmark Bożonarodzeniowy Gdańsk. Ale daty nie widzę. Spójrzcie. Brama Wyżynna, którą przed chwilą widzieliście, tam w oddali jest, była jakby pierwszą bramą na drodze królewskiej. Tu widzicie w oddali wielką zbrojownię, a tutaj wejście już na ulicę Długą. Na ulicę Długą niegdyś prowadziła inna brama, zwana bramą Długouliczną. Była to brama z czerwonej cegły. Tu nie wiem, czy będzie czytelne i widoczne, ale są takie zamurowane wejścia. O, może przybliżę. O, widzicie tutaj u góry i tu drugie.
I właśnie te wejścia były połączone tutaj z tą bramą długouliczną i tworzyły pewien bastion. Bastion niestety nie przetrwał do dzisiaj, ale dlaczego za chwilę wam powiem. No ale zanim to wam powiem, chcę wam pokazać, tutaj jest tablica upamiętniająca Pawła Adamowicza, prezydenta Gdańska w latach 1998-2019, który poniósł tragiczną śmierć podczas koncertu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na pewno znacie historię, więc historii nie będę wam w tym momencie przybliżać. A my wchodzimy sobie na ulicę Długą i tak jak powiedziałem, w tym miejscu, w którym przechodzimy, niegdyś była brama długouliczna, a obecnie jest Złota Brama, tak zwana Złota Brama, i ona, spójrzcie, tak wygląda. A dlaczego właśnie została zburzona tamta brama długouliczna? Ponieważ spójrzcie, na tak krótkiej odległości dwie bramy prowadzące do miasta. Tu była ta starsza, a ta wcześniejsza, przy której najpierw byliśmy, no, z czasów nowożytnych, brama nowożytna, jedna z czterech nowożytnych. No i stwierdzono, że tutaj zrobiona zostanie taka brama reprezentacyjna dla królów, którzy wjeżdżają do Gdańska. Jarmark Bożonarodzeniowy również tutaj biegnie w kierunku ulicy Piwnej i Wielkiej Zbrojowni, ale my przejdziemy sobie ulicą Długą. Patrzcie, jak tu jest w tym momencie pusto i jak pięknie, jednocześnie jak jest pięknie. My się już trochę oddalamy od Złotej Bramy, ale jeszcze jedno spojrzenie właśnie na nią razem z katownią. A tu widzicie przepiękne wejście, portal wejściowy do przepięknej kamienicy. To jest dom Uphagena. On biegnie, biegnie od groma w tył, także to jest, jak wejdziecie do środka, po prostu pałac. Zachęcam Was serdecznie do wejścia do tego domu Uphagena. Naprawdę zdziwicie się, jak po nim się przejdziecie. Tam jest oczywiście teraz muzeum. W tym muzeum możecie trochę czasu właśnie w fajny, taki pożyteczny sposób spędzić. Pożyteczny dla Was, bo zobaczycie wówczas dopiero zobaczycie, jak wyglądało życie mieszczan w Gdańsku. A tutaj Przed nami, to z boku, to ten obiekt, który pokazuję, to jest obecnie Poczta Polska, ale w okresie międzywojennym tu się mieściła Poczta Gdańska. I to nie była ta poczta, która się broniła, tylko to była ta o zabarwieniu właśnie niemieckim poczta. Notabene ciekawostkę, którą Wam teraz powiem. Na pomniku Westerplatte, ja mówię potoczną nazwę, na pomniku na Westerplatte macie między innymi napis Poczta Gdańska, wymienione obrońców różnych i między innymi Poczta Gdańska, co jest oczywiście błędem, bo ta Poczta Gdańska była o zabarwieniu niemieckim, a Poczta Polska, która się broniła wówczas, to była Poczta Polska w wolnym mieście Gdańsku i to była zupełnie inna instytucja. A my teraz zmierzamy w kierunku Neptuna, ale zanim tam przejdziemy, chcę zwrócić Wam uwagę na to miejsce. Tutaj w okresie powojennym mieściło się największe kino w Gdańsku, kino Leningrad. Dosyć długo funkcjonowało, tutaj były filary otwarte, można sobie było wejść pod te filary. Tak jak widzicie teraz trochę inaczej wygląda. Kina mamy gdzie indziej. A tu spójrzcie jeszcze raz w tym kierunku. Pięknie jest dzisiaj. Tak swobodnie sobie idąc dotarliśmy do pięknej ulicy Kaletniczej. Tu jeżeli chcecie piękną fotografię wykonać, to jest jak najbardziej to miejsce. A ja spaceruję dalej do fontanny Neptuna. Neptun to oczywiście najbardziej chyba rozpoznawalny symbol Gdańska. Ja zapraszam Was do wysłuchania na YouTube mojej piosenki Hymn Gdańska. Trochę się zaciąłem, ale ja już nie jestem młody i czasem jak stara płyta się zacinam. Słuchajcie, posłuchajcie tej piosenki. To jest mój tekst. Napisana tak od serca. Także bardzo Wam polecam właśnie tą oto piosenkę. Jeszcze raz powtórzę tytuł: Hymn Gdańska. Tam są trochę moich zdjęć i na bazie moich zdjęć porobione inne Wizję właśnie Neptuna między innymi. Zobaczcie, to fajny nawet teledysk wyszedł. Słuchajcie, a ja sobie tutaj po schodkach idę, ale już schodzę, bo jeszcze jedną rzecz wam chcę tutaj pokazać. Słuchajcie, tutaj widzicie herb Gdańska. Nie wiem, czy są czytelne, bo te cienie trochę padają na lwy, ale lwy patrzą oba w tym oto kierunku. Jak autor właśnie tego herbu odsłonił ten herb, to na początku były owacje, a później ktoś zauważył, że lwy oba patrzą w jednym kierunku. Ja postaram się zbliżyć. O, widzicie teraz lepiej. No i autor się lekko podłamał, a ktoś powiedział właśnie w tym momencie, że co powiedział, że te lwy wypatrują króla Polski, który będzie wjeżdżał do Gdańska właśnie z tego kierunku. Bo słuchajcie, królowie polscy wjeżdżali tutaj przez Złotą Bramę do Gdańska. A tu już widzicie samego pięknego naszego Neptuna. Jak to napisałem, w ręku trójząb dzierży nasz przecudowny właśnie Neptun. Popatrzcie, jaka piękna sylwetka i jaka piękna teraz wyjdzie fotografia. A obok Neptuna tutaj z oddali się nam wyłania, co oczywiście dwór Artusa. Dwór, przepiękny dwór. Do środka również możecie wejść, zobaczyć. Zobaczycie, w jakich warunkach mieszczanie, można by rzec, pracowali.